Cześć, z tej strony Karolina i dzisiaj taki odcinek typowo dla mam z dziećmi, bo nie wiem jak Wam, ale w moim przypadku jest zawsze tak, że kiedy wybieramy się gdzieś w podróż, to pierwsze co, kiedy wsiądziemy do samochodu, to moje dzieci krzyczą: mamo, mamo, jestem głodna, jestem głodny, mamo chcę jeść, mamo to, mamo tamto. I w sytuacji, w której nie mam nic przygotowanego, to oznacza, że musimy za chwilę zatrzymywać się na jakiejś stacji, bo oni po prostu są głodni. Dlatego dzisiaj, ze względu na to, że wybieramy się w dosyć długą podróż, przygotowałam tutaj bardzo szybkie i proste przekąski, które z pewnością umilą Wam tą podróż i nie będziecie już słyszeć co chwilę: mamo, jestem głodna. I tak, mamy tutaj bananowe muffinki, które akurat fajnie wyszło, bo po prostu wykorzystałam sobie banany, które były już przejrzałe i miałam w planach albo zrobić z nich chlebek bananowy, ale właśnie ze względu na tą okazję wyjazdową przeznaczyłam je na te bardzo proste muffinki bananowe. Mamy też bardzo szybkie ciasteczka owsiane z morelami suszonymi, a dla mnie i dla mojego męża mam tutaj marchewkę w słupkach i domowy hummus, też bardzo prosty. Także to są takie proste i bardzo szybkie rzeczy, które możecie naprawdę przygotować w dosłownie kilkanaście minut, oczywiście plus, plus czas pieczenia, natomiast to się przygotuje migiem. A co dla mnie ważne, to wiem, co w tych produktach jest, wiem doskonale, ile cukru w nich jest i że nie ma tam nic, czego nie chciałabym moim dzieciom dać. Także zapraszam Was serdecznie na dzisiejszy odcinek, a na blogu znajdziecie cały artykuł, w którym dzielę się jeszcze kilkoma pomysłami na to, co zabrać ze sobą w podróż, aby dzieci nie marudziły. Babeczki to jeden z moich ulubionych przepisów na taką prostą przekąskę. Możecie przygotować babeczki waniliowe, czekoladowe, ale ja dzisiaj przygotowuję babeczki właśnie bananowe, ponieważ, tak jak Wam już wspomniałam, mam akurat bardzo przejrzałe banany, które z chęcią sobie wykorzystam. Te bananowe babeczki są jeszcze o tyle fajne, że one właśnie mają dosyć małą zawartość dodanego cukru i tak naprawdę jest to wszystko w bardzo naturalnych składnikach. Co dla mnie również istotne, to babeczki, które nie brudzą, ponieważ wszelkiego rodzaju czekoladowe babeczki albo z groszkami czekoladowymi niestety powodują, że Podróż może nie przebiegać w taki sposób, w jaki byśmy tego oczekiwali. Puree bananowe przygotujecie sobie albo za pomocą takiej rózgi kuchennej, albo trzepaczki, a jeżeli bardzo <laughs> zależy Wam na czasie, to możecie wykorzystać również do tego mikser. To spowoduje, że po prostu przygotujecie i rozbijecie te banany w dużo szybszy sposób. Do babeczek dodaję cynamon, dodaję również ekstrakt waniliowy. Jeżeli chcecie, aby babeczki były jeszcze bardziej aromatyczne, to możecie dodać inne przyprawy korzenne, na przykład bardzo fajnie będzie tutaj pasował kardamon albo zmielone goździki. Co do cukru, ja dodaję cukier trzcinowy, ponieważ on zapewnia tym babeczkom dodatkową wilgotność i taki fajny, fajny aromat, którego nie daje biały cukier. Po dodaniu roztopionego masła i mleka masa na babeczki może wydawać się bardzo rzadka, ale właśnie taka powinna być. I broń Boże, nie dodawajcie do niej więcej mąki, dlatego że właśnie dzięki temu, że ona jest taka lejąca, te babeczki będą bardzo puszyste. Jeżeli chodzi o pieczenie babeczek, to bardzo fajnym tipem na to, aby one bardzo pięknie wyrosły, jest układanie papilotek co drugą. Dzięki temu babeczki będą miały równomierną temperaturę i będą miały szansę na to, żeby właśnie bardzo pięknie wyrosnąć. I fakt, czas przygotowania tych babeczek jest dłuższy, natomiast uwierzcie mi, warto zainwestować te dodatkowe kilkanaście minut, aby mieć pięknie i równomiernie wyrośnięte babeczki.
Do babeczek możecie dodawać swoje ulubione bakalie, ulubione orzechy. Ja akurat dzisiaj wykorzystałam orzechy pekan, które miałam w spiżarce. Pierwszą część muffinek posypałam orzechami pekan na wierzchu, a dru-, do drugiej części dodałam je do środka. <laughs> Uważam, że ta druga opcja jest lepsza, ponieważ te muffinki, które posypałam, którymi posypałam orzechy na wierzchu, lekko się przyrumieniły, jak na mój gust zbytnio się przyrumieniły. Natomiast nadal były bardzo smaczne, także to tutaj jakby kwestia waszego, waszych preferencji smakowych, czy lubicie właśnie coś, co jest chrupkie, czy wolicie, żeby te dodatkowe składniki były w środku babeczek. Wracając do samego wypieku muffinek, aby one były pięknie wyrośnięte, to ważne jest, aby na samym początku na mniej więcej pięć minut ustawić dużo wyższą temperaturę, niż będziemy piec babeczki docelowo. Także nastawiam zawsze zegarek i przez pięć minut piekę je w wyższej temperaturze, a potem zmniejszam tą temperaturę do stu osiemdziesięciu stopni. Kolejną przekąską, którą uwielbiam, to są bardzo szybkie i proste ciasteczka owsiane z suszonymi morelami, ale oczywiście tak jak w przypadku babeczek bananowych, możecie tutaj zamiast suszonych moreli dodać swoje inne ulubione suszone owoce, możecie dodać orzechy i te ciasteczka przygotujecie naprawdę dosłownie w kilka chwil i uwierzcie mi, to będą jedne z Waszych ulubionych owsianych ciasteczek. W międzyczasie wyjmuję z piekarnika pierwszą partię bananowych babeczek z orzechami pekan i te gotowe przekładam na kratkę do studzenia. Od razu e, zabieram się za przygotowanie kolejnej porcji babeczek. Dokańczam sobie ciasteczka e, owsiane. W międzyczasie, kiedy druga partia babeczek będzie gotowa, ja będę miała wszystkie składniki na ciasteczka owsiane już przygotowane. Także takie przygotowanie przekąsek pozwoli nam również e, zoptymalizować e, ilość energii, którą zużywamy, ponieważ e, pieczemy te babeczki i ciasteczka w tej samej temperaturze. Ja generalnie nie korzystam z takiej opcji, że dwie rzeczy piekę jednocześnie, ponieważ ten piekarnik jest dosyć mały, natomiast jeżeli macie piekarnik, w którym możecie sobie na to pozwolić, no to to już w ogóle będzie coś, co pozwoli Wam zdecydowanie oszczędzić czas.
Nie wiem, czy widzicie, ale Kukuś rośnie nam dosłownie jak na drożdżach. Bardzo szybko się zmienia, ale co jest? Jest takim negusem, jest taki niegrzeczny. Z jednej strony to jest bardzo mądry psiak i, i doskonale wie co i jak, ale oczywiście wykorzystuje to na swoją, na swo-, <laughs> na swoją modłę i obkręca nas wokół palca, szczególnie mnie. Mam nadzieję, że z każdym miesiącem będzie coraz lepiej. Ale powracając do ciasteczek, przygotowujemy sobie blachę do pieczenia, wykładamy ją papierem i będziemy formułować ciasteczka. Formułowanie ciasteczek możecie formułować je za pomocą łyżki do lodów, albo po prostu możecie formułować je w ręku, bądź za pomocą ringu do, do ciasteczek. Jeżeli chcecie mieć bardzo wyrównany i okrągły kształt, to możecie, jeżeli nie macie ringu, to możecie również za pomocą jakiegoś kubeczka z dosyć niewielką średnicą po prostu je sobie jeszcze ukształtować. Ja akurat dzisiaj nie miałam na to czasu, więc przygotowałam je sobie w rękach, no i po prostu mniej więcej nadawałam im podobny kształt. Ważne, aby one nie były zbyt cienkie, ponieważ no, mogą być bardzo, bardzo chrupkie. Ja sobie właśnie przygotowuję w taki sposób, żeby one były dosyć grube. One też nie wyrosną jakoś znacząco, to nie są takie ciasteczka, które po prostu bardzo zmienią swoją objętość. Natomiast to, co jest ważne, aby nadal, pomimo tego, że one mocno nie wyrastają, chować między nimi pewien odstęp. Ciasteczka pieczymy przez mniej więcej piętnaście minut albo do momentu zarumienienia i po upieczeniu przekładamy również na kratkę do studzenia, co jest bardzo ważne, ponieważ pomijając ten krok, ciasteczka mogą nam zmięknąć, co nie jest efektem pożądanym, bo one właśnie fajne są, kiedy są takie chrupkie. Przekąską, którą przygotowuję dosłownie przed samym wyjściem, jest domowy hummus, który naprawdę, wierzcie mi, robi się w kilka minut i jest to jedno z prostszych rzeczy, które możecie przygotować w kuchni. Potrzebujecie do tego ciecierzycę i uwaga, ciecierzyca dobrej jakości. To jest klucz do tego, aby ten hummus był naprawdę smaczny. Na, w opisie filmu podlinkuję Wam jedną z moich ulubionych ciecierzyc w puszce, która jest najlepsza. Testowałam różne, ale ta jest naprawdę fenomenalna. Hummus zawsze wychodzi z niej bardzo pyszny. Do ciecierzycy dodajemy cytrynę, dodajemy pastę tahini i to jest też kluczowy składnik, aby ten hummus wyszedł aksamitny i żeby miał ten swój taki humusowy smak. Dodajemy sól, dodajemy pieprz, jeśli chcemy, i dodajemy ząbek czosnku. Gotowy hummus przekładamy bądź skraplamy dodatkowo jeszcze oliwą z oliwek i przyprawami. Bardzo lubię również do hummusu dodawać suszone pomidory. Możecie dodawać jeszcze inne składniki, tak aby go urozmaicić, ale o tym więcej będzie w moim najnowszym e-booku. Przepisy Last Minute, Święta i po świętach. To będzie taki e-book dla wszystkich zabieganych, którzy mimo braku czasu chcą przygotować coś pysznego na święta i coś lżejszego po świętach. Także y, mam nadzieję, że premiera będzie już z początkiem grudnia i bardzo gorąco będę zachęcała Was do tego, aby y, ten e-book y, sobie sprezentować. No i co? Zapraszam Was w przyszłym tygodniu. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie ten kanał, polubicie, zostawicie jakiś komentarz. A ja życzę Wam udanego, rodzinnego i spokojnego, długiego weekendu i do zobaczenia. Hej!